H J C F G siedemdziesiąt, jak wolicie F G siedemdziesiąt. Jest to kask, jak doskonale sobie zdajecie sprawę, przeznaczony do wszystkich użytkowników skuterów, ale też cafe racerów, cruiserów, chopperów i wszystkich tych, którzy lubią design, bo kask jest rzeczywiście bardzo intrygujący. Dodatkowym atutem jest dosyć długa przeciwsłoneczna blenda, która w tym przypadku właściwie chyba robi głównie za okulary, ponieważ jej stopień przyciemnienia jest naprawdę niewielki, ale jeżeli ktoś by chciał jeździć w goglach, to mamy tutaj też napę, która umożliwia zamontowanie gogli. Całkowicie wnętrze jest wyjmowane. Niestety nie ma miejsca na audio, no ale powiedzmy, że na wyspie dźwięk silnika może okazać się bardziej intrygujący. Z fajnych rzeczy, w rozmiarze M ten kask waży tysiąc osiemdziesiąt pięć gram. A dzięki czemu? Dzięki temu, że F G to jest fiberglass. To taki skrót, który H J C stosuje w większości swoich kasków. Czyli kask jest zrobiony z kompozytu na bazie kevlaru i włókna szklanego, więc jest bardzo lekki. Ma właściwie jeden otwór wentylacyjny, który jest częścią twarzową. Ma zapięcie typu mikroklik i rzeczywiście, jeżeli chodzi o stylizację, to jak na lata siedemdziesiąte, bo H J C od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku robi swoje kaski, to rzeczywiście widać to doświadczenie w tym kasku.